W tym filmie wykonam wyzwanie od użytkownika Wyklockowany. Jest to nasza współpraca i sprawdźmy, co będę musiał zbudować.
Wyzwanie dla ciebie, Brick. No to musisz zbudować mur strażniczy.
Na początek miałem pomysł po prostu, żeby zbudować mur z kilku takich ceglanych słupków, ale szybko zorientowałem się, że nie starczy mi cegiełek. Postanowiłem, że zbuduję po prostu szare ściany z jakimiś tam szczegółami typu cegiełki w niektórych miejscach. Później dodam więcej szczegółów, ale to zobaczycie finalny efekt za niedługo. Zauważyłem też w pewnym momencie, że zaczyna mi brakować tych szarych klocków i nie wiem, jak dokończę jeszcze drugą taką ścianę, a zwłaszcza, że ta, co tu właśnie buduję, ma być jeszcze trochę wyższa. Ale to zobaczycie wszystko po cięciu. Śmieszne jest to, że mam tyle klocków, ale zawsze brakuje mi tych, których akurat potrzebuję, ale tak to już bywa. I ogólnie to podwyższyłem to tak jeszcze o takie dwa poziomy, ale nie wiem, co będzie z tyłu. Może używam jakichś <laughs> grubszych klocków, bo jak tego nie będzie widać, to nie będzie tak źle. No, udało mi się też znaleźć kilka klocków, więc spoko. Dobra, jakoś się udało to zrobić z dwóch stron i po bokach. Zaraz będę tu już budował taki, żeby to jakoś wyglądało, bo na razie to jest taki kloc, ale do środka lepiej nie patrzeć. O, do tyłu w sumie też. Dobra, mamy teraz takie jakby podłoże, na nim będą stać strażnicy, bo to ma być mur strażniczy, jak sami słyszeliście. I zaraz będę to przyczepiał, pokażę wam, jak to mniej więcej ma wyglądać. O tak. I tak, wiem, że to wszystko na razie brzydko wygląda, ale poczekajcie do końca, bo na końcu to będzie wszystko super wyglądało. Dodałem jeszcze teraz takich dwóch strażników, ale pozwólcie, że zamiast przynudzać, pokażę wam już ten efekt końcowy, bo nie ma sensu, żebyście to wszystko oglądali. Tak się to właśnie prezentuje na końcu. Niestety tam z tyłu, jak sami widzicie, jest to czarno-białe, bo mi zabrakło już tych szarych klocków, tak jak mówiłem. Tam są jakieś roślinki, jeszcze zaraz dodamy tu takich najeźdźców. A jakiego będą koloru? Odpowiedź nie jest wcale taka jasna. Chodzi mi tutaj oczywiście o kolor zbroi czy konia, no bo może pomyśleliście, że będą jacyś srebrni, a oni mają czarne zbroje, więc wiecie, no, o co chodzi. Dobra, skończyłem. Tu i ówdzie dodałem jeszcze kamyki. Tutaj ogólnie sprawa wygląda tak, że najeżdżają ich ci z herbem wilka, ci z herbem lwa bronią się. Jeden tutaj panikuje, drugi od razu wziął się do obrony, tak samo jak ten. No i myślę, że budowla bardzo fajnie wyszła. Może coś tu jeszcze można by było popoprawiać, ale już nic nie zmieniałem, żeby nie przekombinować. No i wyzwanie dla ciebie, Wyklockowany, no to zbuduj jakąś katastrofę. Słyszałem, że masz dużo czerwonych klocków, no to akurat może.